Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Tam panicz się bawi, a e, dzisiaj uświadomiłam sobie, że zobaczcie, już jest piętnastego grudnia. Myślę, że to jest najwyższy czas zastanowić się, co będziemy przygotowywać na święta. Jak myślicie? To już ten czas. Dlatego, że e, zakupy im później będziemy robić, tak naprawdę, tym dla nas yy, gorzej, bo kolejki będą takie, że się po prostu nie pozbieramy, więc myślę, że to jest ostatni dzwonek wręcz, a nie najwyższy czas, tylko ostatni dzwonek. Więc polecam zastanowić się mocno, co kto będzie robił z Was na święta, przygotować listę zakupów, aby nie iść yy, bez i yy, wtedy równa się to z zdecydowanie kupieniem większej ilości rzeczy niż, niż należy wręcz, niż potrzebuje się. Co się stało? Oh no! Pokaż, pokaż nam wszystkim, co się stało. Pokaż samochodzik tutaj. To ty chodź, przynieś mi samochodzik, przynieś. E, I ja też tak mam, że zastanawiałam się od dawna już, naprawdę, co tu zrobić. Już pewne rzeczy kupiłam, jak widzieliście we wczorajszym e, food haulu. E, I no teraz powiem Wam, co ja robię. To jest tak u nas, że Wigilia jest spędzana tak naprawdę na dwa domy. Najpierw jedziemy do jednych rodziców, później do drugich. I tak to jest od lat, od kiedy jesteśmy małżeństwem. E, tak jest to już piąta Wigilia. I, I jakoś tak zawsze się to udaje, dla chcącego nic trudnego, zawsze można być i tu, i tu. Tym bardziej jak się ma taką odległość. Nie mówię o trzystu kilometrach, bo to już jest naprawdę no raczej nie do wykonania, żeby być tu i tu jednego dnia i <laughs> chyba że ktoś ma Wigilię o ósmej rano i potem przyjeżdża na osiemnastą na drugą, ale to mówię, no to jest takie niedorzeczne, więc podziwiam, jeżeli ktoś się na to porywa. Natomiast jeżeli się ma, wiecie, dziesięć kilometrów, no to aż po prostu grzech nie skorzystać i nie być w takim dniu. Uważam, że właśnie wystarczy chcieć po prostu, jeżeli się ma, jeżeli mowa o takich po prostu odległościach. Po prostu, ach, to słowo kocham. Tupciuś, tupciuś. Gotuj, gotuj zupkę mamie. Ehm, I teraz tak, pierwszego dnia idziemy pewnie do moich rodziców, drugiego dnia do Jacka i tak to wygląda co roku w zasadzie. Tak mi się wydaje, raczej, raczej nie ma tutaj miksu.
Na, na, na. U,
I w związku z tym, czy to znaczy, że ja nic nie robię? No absolutnie. Dla mnie święta i przygotowania świąteczne kojarzą się właśnie z gotowaniem, pieczeniem, z pięknym zapachem wydobywającym się, wiecie, z piekarnika i z garów na kuchence, gdzie jest rzeczywiście pełne, pełna kuchenka i wiecie, wszystkie palniki zajęte. Tak, tak to wygląda w mojej pamięci sprzed lat.
Przecudne wspomnienia, prze, przemiłe i y, pięknie pachnące. I myślę, że każdy z nas ma takie wspomnienia. E, wszyscy, którzy lubią święta i chcą je świętować, to pewnie jakąś tam cząstkę to stanowi. Te przygotowania, te zapachy, wiecie, ten taki rumor w tym um, akurat miesiącu w ciągu całego roku to jest wręcz takie wspaniałe, takie wyczekiwane. I raczej e, na przykład jak mojemu mężowi, tak myślę, że wielu z nas, e, to się kojarzy tak bardzo miło i właśnie z dzieciństwem, z domem rodzinnym. E, raczej tak niż jakiś taki przykry obowiązek znowu gotowania. Oczywiście my już z mamą w ogóle poszłyśmy na sposób, żeby po prostu nie wariować, nie, nie oszaleć w święta, nie stać przy garach, nie narobić się tak na maksa. Dlatego każdy ma jakiś tam podział obowiązków. Na przykład moja babcia co roku lepi pierogi i uszka. To jest jej zawsze jej przydział, wiecie, ona zawsze to robi. Robi też zawsze sałatkę jarzynową. Moja mama co roku robiła zawsze makowce, szarlotkę, teraz bigos, jakieś tam takie, wiecie, sałatki, które wszyscy jedzą. Oczywiście ich ulubione śledzie, bo Agnieszka, powiem Wam w sekrecie, po prostu jest miłośniczką śledzia z cebulą. Ja nie, ale ona tak. <laughs> Pewnie wam może kiedyś pokażę w swoim filmiku którymś, jak przyrządza te śledzie, ale tak, oni uwielbiają. Więc rybki wszelakie to jest ich jakaś taka fucha, <laughs> przyrządzanie tego. Natomiast ja zawsze robię jakieś ciasto. Zawsze co roku było ciasto Kinder Country, takie bez pieczenia mega słodkie, które wszyscy lubi, lubili, bo to było takie świąteczne ciasto, świąteczny, świąteczny deser, którego nie robiło się w ciągu roku i każdy... Co ty robisz, dziecko? Nie wejdziesz tam, kochanie, wychodź! E, którego każdy po prostu na te święta wyczekiwał. E, robiłam też zawsze sernik, albo babcia moja robiła sernik z makiem mm, po połowie. Dajcie znać, czy znacie taki placek jak seromak, tak zwany u nas, czyli właśnie sernik z makiem w tej dolnej części. E, takie też ciasto robiła. Ja to robię na przykład schab, to jest mój popisowy, e, moja popisowa pieczeń co świąteczna, ale robię też w ciągu roku, nieraz, bo nam się zachce. Bardzo pyszny schab, bardzo um, soczysty, nie jest suchy dzięki temu, że piecze się właśnie w bulionie, w rękawie i jest przepyszny. Jak chcecie, to e, Wam nagram oczywiście Jak marynuję ten schab i opowiem Wam tego dnia wtedy, jak to się robi. Natomiast yy, myślę, że to będzie za późno, więc dajcie znać, czy chcecie faktycznie taki przepis, to Wam dam oczywiście wcześniej, bo gdy będę to robić, to będzie pewnie dwudziesty trzeci. Ym, myślę, że będzie to za późno, żeby zgromadzić przyprawy, yy, dobre mięso i tak dalej, żebyście mogli z tego skorzystać, więc po prostu dajcie mi znać. O, tak. E, robię schab, często też robię karkówkę, w tamtym roku nie robiłam, ale w poprzednich latach tak. I teraz y, robię też przystawki. Ja lubię się bawić przystawkami. Y, może u nas w domu tak niekoniecznie, nie wiem. Y, robię takie przystawki, które wiem, że mama by może moja nie zrobiła, bo oni aż tak bardzo tego nie lubią, a jak już zrobię, y, to wszyscy zawsze zjadają. Czyli właśnie jakieś tortilki zawijane, paluchy z ciasta francuskiego. To są takie moje, wiecie, moje, wybitnie moje y, przystawki, które ja zazwyczaj robię, które zawsze mi pójdą. I w tym roku sobie wymyśliłam też roladę szpinakową z łososiem, z serkiem chrzanowym. Natomiast mama mi tu mówi, że kiedyś robiła i było to niedobre. Nie wiem, wszyscy zawsze jedzą tego łososia jak szaleni na każdą okazję, więc nie wiem, czy ty, Agnieszka, zrobiłaś coś nie tak? Czy ty tego nie lubiłaś? Przecież ty lubisz łososia. E, więc nie wiem, czy w końcu zrobię. Kupiłam szpinak, wszystko mam e, i nie wiem teraz, nie wiem, nie wiem, nie wiem, słowo tego odcinka, <laughs> czy zrobić właśnie um, po prostu kanapeczki z łososia, bo mam prawie trzysta gram łososia e, i dwa serki, czy zrobić tą roladę. To jest teraz y, takie niewiadome bardzo. Ale to myślę, że bliżej świąt się wyjaśni. W razie, w razie czego mam szpinak, mogę zrobić roladę. Chciałabym zrobić, bo jest śliczna i pewnie wzięłabym połowę do domu i połowę do Jacka. Ym, I tak zazwyczaj robię, że robię też sałatkę. Sałatka y, mojego męża, y, sałatka życia, czyli gyros. Szalony, nie wejdziesz do szafki, kochanie! Nie zmieścisz się tam, myszko. Nie zmieścisz się tam. Próbuję wyjść do takiej małej szafki, no. Chociaż jest spokojny. Nic mu się nie stanie. Próbuj, próbuj. Ehm, I zazwyczaj robię właśnie gyros. Gyros, sałatkę gyros. Dajcie znać, czy lubicie sałatkę gyros, czy znacie tą sałatkę. Uważam najprostszą na świecie dla każdego laika do zrobienia e, i chyba taką w miarę bezpieczną, bo nie ma nic tam takiego bardzo kontrowersyjnego. Jak przynajmniej ja mam tak, że jak widzę jakąś ładną sałatkę i tam nagle bach, surowa cebula. Ble. Albo wiecie, bach, śledź pokrojony w kostkę. Ble. <laughs> Ja tego nie lubię, więc coś ładnie wygląda, jest takie zwodnicze. Niunia, nie wejdziesz tu, kochanie. Tuptusiu mały, tuptusiu mały, tuptusiu, tuptusiu, tuptusiu. Czyli tak, tak by to by wyglądało, że zawsze ja robię sałatkę, jakieś ciasto.
Ten schab i jakieś przystawki. Ja robię je zazwyczaj na świeżo pierwszego dnia świąt przed pójściem gdzieś, czy właśnie drugiego, po to, żeby to było takie świeże, więc y, u mnie tak praca wygląda, że nie do końca sobie ją y, upraszczam, żeby w święta nic nie robić. Y, no ale w tym roku, na przykład w Wigilię na pewno będę miała trochę do zrobienia, bo zrobię sałatkę już, żeby nie robić tego w pierwszy dzień. No i robię bułki na świeżo, bułki z makiem. W tym roku tak ustaliliśmy, że nie robimy makowców. Agnieszka nie zrobi makowca, chociaż cały czas jak pytam się, co robisz na święta, to ona mówi, mako, no makowce, no coś tam. A ustaliliśmy, że robię bułki, ale jakoś ciężko to przeżyć, że ona nie zrobi makowców. Ja mówię, mamo, zrób makowce i już, ja nie będę robić bułki. Nie, zrób bułki, bo, e, bo, bo są lepsze. Bo wiecie, bułka to tak, zjesz bułkę i już. Tak jakoś bardziej podzielne są, mam wrażenie, no. Więc zrobię z trzech porcji aż, więc to będzie aż półtora e, kilograma mąki, nawet więcej. Więc czeka mnie dużo pracy <laughs> nad tymi bułkami. Chociaż y, szczerze Wam powiem, że z tego przepisu Karoliny Myśliwiec te bułki są przepyszne, warte każdej pracy, ale też przy okazji nie tak bardzo pracochłonne, jakby się to zdawało. Nie jest to jakaś taka y, bardzo mozolna i długa praca. Ja już zresztą też opanowałam jakby swój, e, swoje podejście do tych bułek, czyli e, niekoniecznie czekam tyle, co tam jest w tym przepisie czasu, aż ciasto wyrośnie i tak dalej. Jak mi się spieszy, to robię po swojemu e, i tak zawsze wychodzi, po prostu. Wychodzą przepyszne. Myszko, ty ciągle od jedenastu minut próbujesz tam włazić, a tam się nie da wleźć, rozumiesz? Powiedzcie, czy wasze dzieci też tak mają, że pchają się we wszystkie ciasne dziury, kąty i tak dalej? Bo po prostu Max to pod krzesełko, tam gdzie nie wlezie za nic, będzie się wciskał. Będziesz się wciskał, dzidziu, siu, jak oszalały. Tak, taki to jest bobas. O, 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 o. Fisiu! Ach, za chwilę dosłownie pewnie przyjdą kurierzy. Au. Wejdziesz tam. No widzisz? I przyniosą mi ostatnie, ostatnie elementy prezentów. Ostatniusie, bo teraz mi jeszcze w weekend wpadło parę rzeczy tam, dla dzieci dosłownie. Po jednej rzeczy jeszcze. E, więc y, to będzie z głowy już. I myślę, że wieczorem zacznę dzisiaj pakowanie prezentów. Bo tak jak mówiłam, jest przecież piętnastego grudnia już. To już e, trzeba się do tego zabrać. Chodź tu. Trzeba się do tego zabrać, uważam. Dajcie znać, kiedy Wy pakujecie prezenty, czy robicie to na ostatnią chwilę, czy właśnie zabieracie za to się no, trochę wcześniej. Um, Ja mam akurat w tym roku duże szczęście, <laughs> mamy du- duże szczęście, że Jacek już ma dawno zaklepane wolne w środę, czyli idzie do pracy w przyszłym tygodniu tylko poniedziałek, wtorek i tak naprawdę od wtorku, od południa jak wróci, to już jest wolne, to już są święta, więc bardzo fajnie, to już nam daje dużo czasu więcej na różne takie przygotowania. Zazwyczaj e, dopiero w Wigilię, e, tego dnia właśnie w Wigilię miał wolne, a to było trochę za mało, za mało czasu, żeby tak podejść do wszystkiego spokojnie, bo jednak, no jednak yy, z małym dzieckiem to tak ciężko wszystko ogarnąć. Daje się radę, oczywiście, że się daje, bo trzeba, ale nie jest to takie wtedy proste i przyjemne, bo jednak gdzieś tam cały czas się trzeba patrzeć za tym dzieckiem, yy, uwiesić się przy nodze i po prostu cały czas trzeba mieć go na uwadze i cały czas yy, kontrolować, zamiast się zająć pracą. Czyż nie? <laughs> Myślę, że każdy zna ten ból, każda mama. Ja dostałam wczoraj bardzo miłą paczkę od koleżanek i kolegów <laughs> YouTube'owych, także pokażę Wam później strasznie, strasznie miłą rzecz, taką już, która odeszła w zapomnienie. Więc pokażę Wam, tak jak mówię, później. I przyszła do mnie też paczka z drogerii. Powiem Wam, że my bardzo z Agnieszką lubimy markę The Ordinary. I krem nawilżający taki właśnie z kwasem, który używamy, jest strasznie ciężko dostępny. To jest krem, który albo jest za trzykrotność swojej ceny, takiej normalnej, gdzie na drogeriach kosztuje powiedzmy trzydzieści sześć złotych, to na Allegro on kosztuje dziewięćdziesiąt nawet, więc korzystają na tym sprzedawcy, którzy mm, mają świadomość, że to jest bardzo trudno dostępny produkt. I ostatnio, po dwóch miesiącach oczekiwania, na drogerii Pigment przysłali mi maila, że jest dostępny. Kupiłam nam od razu po dwa na zapas, no bo dwieście mililitrów za siedemdziesiąt złotych to jest cudowna e, cena i, i właśnie, no wiadomo, po co przepłacać trzykrotnie, jak można mieć w, w dużo, dużo niższej cenie. Więc kupiłam nam, pokażę Wam później jeszcze, o który krem mi chodzi. Jest rewelacyjny, podpasował i mi, i Agnieszce, chociaż mamy trochę pewnie inne wymagania już, ale jest naprawdę świetny. E, uważam, że um, warty przetestowania, także tak jak mówię, pokażę Wam, zobaczycie sobie, może też będziecie polować na drogerii Pigment, tak jak mówię. Kiedy je zamówiłam jakoś przed dwunastą któregoś dnia, przed dwunastą w południe. Hej! E, tak jak weszłam chyba o piętnastej, to już go nie było, już były niedostępne artykuły. Także widzicie. I teraz do tej pory nie ma. To jest chwila, godzina, dwie, kiedy on jest dostępny i zaraz nie ma. Utknąłeś? O! Brawo! Tak jak mówię, wciska się w ciasne dziury. Au!
Uderzyły się. Ojoj. Ojoj. A my się teraz y, żegnamy na ten czas z Wami. Pranko się pierze. Później Wam jeszcze pokażę kalendarze adwentowe. Może jutro otworzymy chyba z pięć okienek, bo nie otwierałam. Och. I pokażę Wam te paczuszki. Dajcie mi znać, co Wy przygotujecie na, przygotowujecie na święta, a Ty mi nie uciekaj, dziadku. Kto tam jest? Kto to jest? Mama z Maksiem? Maksiu, przynieś samochodzik, pokaż. Albo pana przynieś, zobacz, tu jest pan. Chodź tu. E, także tak, dajcie znać, co Wy przygotowujecie na święta. Jestem bardzo ciekawa, może czymś mnie zainspirujecie, albo nas tutaj w komentarzach. Więc czekam. E, a my się widzimy niebawem. Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo wcześnie. Tu już nastawiłam zupę ogórkową. Tu mąż mi zrobił herbatkę, którą serdecznie Wam polecam. Nie wiem, czy Wam w ogóle polecałam ją. E, zaraz Wam pokażę. Ja mam dzisiaj świąteczne skarpety z Pepco. Zaraz, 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 zobaczymy. Jest. Ha, ha, ha. Jest to e, herbata Ginger Mango. Przepyszna zielona herbata, chyba jedna z najlepszych, jakie piliśmy. Oprócz oczywiście klasyka, czyli tej tropikalnej zielonej. Bardzo dobre obydwie. To Wam serdecznie polecam. <clears throat> Jest godzina siódma pięćdziesiąt dwa. I tutaj jeszcze e, w toku moja zupa. Tutaj dodam jeszcze zaraz e, ogórki. No, robi się szybciutko. Jacek, chcesz kawę? Dobra. Chłopaki się tam bawią. A ja Wam chciałam pokazać ten krem, o którym mówiłam. To jest właśnie krem theordinary, który ciężko strasznie upolować, a jest prześwietny. Natural Moisturizing Factors plus H A. Naprawdę prześwietny. Serdecznie Wam polecam wypróbować i pilnować, polować. Na te, ceny są przeróżne. Dobra, już. To trzydzieści pięć czy trzydzieści sześć złotych właśnie na pigmencie albo na, na jeszcze jednej. Na, na C jakoś. No ale to jak sobie wpiszecie nazwę tego kremu, to Wam wyskoczą właśnie. A na Allegro bądź jeszcze różnych innych stronach, one są od pięćdziesięciu do stu złotych, gdzie, przepraszam, sześćdziesięciu, gdzie przesyłka dochodzi tam dwadzieścia złotych prawie. No oni sobie liczą po prostu. A tutaj przesyłka, jak zakupicie za chyba sto pięćdziesiąt złotych, jest za darmo na pigmencie. I ja kupiłam sobie dwa i Agnieszce dwa. I jeszcze też tam wzięłam i akurat było sto pięćdziesiąt złotych. Mm, bo były po trzydzieści sześć złotych, trzydzieści siedem prawie, no nieważne, ale bardzo, bardzo świetne. Spytajcie Agnieszki, <laughs> potwierdzi Wam na pewno.
Wziąłem na zapas i kochani. I kochani, pokażę Wam, co dostaliśmy. Dostaliśmy super paczkę od Dadziejki i Mario. E, na pewno ich znacie, a jak nie znacie, to Wam zaraz podlinkuję tutaj e, kanał, który prowadzą. Bardzo fajny kanał z bajkami dla dzieci, które, które same wymyślają. Tu, tak, bajki sami wymyślają, <laughs> o to chodzi. E, I naprawdę wydali już książki, e, także możecie sobie zakupić taką książeczkę nawet na święta e, lub na jakąś okazję dziecku. Świetna sprawa. Jest tutaj koperta. O, wyjęłam wszystko, wyjęłam. Oczywiście słodycze, czyli żelki Haribo w takiej świątecznej odsłonie. Zobaczcie, jakie słodkie. Cukierasy, wertelsy, wertersy to są przecież chyba klasyki. Bimbomy nie jadłam, ale e, Kasia, au, z małżeństwa nieidealnego mówiła, że są przepyszne, więc zaraz spróbuję wreszcie, bo ta paczka już przyszła trzy dni temu i tak wszystko leży. Taką słodką choineczkę yy, na klipsie i świąteczną gwiazdkę do zawieszenia na choince. Także bardzo Dadziejce i Mario dziękujemy, a jeszcze Wam pokażę oczywiście najważniejsze i najpiękniejsze według mnie, od czego się odchodzi. To jest przepiękna kartka świąteczna. To jest bardzo przemiłe, chyba za rok też zrobię tą tradycję i po prostu będę wysyłać kartki, bo zapomniana, ale jakże piękna, rozczulająca tradycja. Widziałeś, Jacek? Zobacz, jaka ładna. Taka jak starodawny obrazek świętego Mikołaja, nie?
No, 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 no.
Śliczna.
Jak na torebkach prezentowach kiedyś.
Tak, no i to jest właśnie... Teraz są takie różne trzy D, nie wiadomo jakie, sypiące się choinki i tak dalej, ale ten obrazek mi się kojarzy właśnie z takimi za naszych czasów dzieciństwem.
Ale Ma, Ma,
To jest taki, to jest taki stary Mikołaj, nie taki nowoczesny.
Max na Mikołaja też dostał taką fajną torebkę z takim właśnie motywem.
No właśnie z takim Mikołajem i e, w Pepco takie torebki są właśnie, dokładnie w Pepco, z takim podobnym motywem ala, oj, trzęsę aż, ala stary, e, stary, starodawny Mikołaj. Także możecie sobie zobaczyć, ale przepiękna. Bardzo dziękujemy i również życzymy Dadziejce i Mario wesołych i zdrowych, pysznych świąt. Także jeszcze będę do nich pisać, i, ale teraz na filmie chciałam podziękować serdecznie. E, I co? Podnoszę się tutaj. Podnoszę Was. Zupa ile? Dwa, dwie minuty. Tu aż się paruje. Wszystko się gotuje. O. E, także świetnie. Dzisiaj chyba będzie słoneczko. Coś mi się tak zdaje, bo tak już wyszło trochę.
Zza chmur. Później jeszcze Wam pokażę kalendarze adwentowe, bo nie otwierałam pięć dni. Szok. A tu Wam pokażę oczywiście pana, o którego zawsze pytacie. Maksiu, powiedz hej. Powiedz hej, tu są twoi fani wielcy. Zawsze jest Maksio i Maksio. Powiedz hej. A tu są szumy w tym, w tym cieniu.
Zajęty jest teraz. Bo tu ciemno. Światło trzeba było zapalić.
Teraz to jest radość y, zabawy z tatą, z tatą, więc, więc odchodzimy, idziemy do zupy, a ja się z Wami łączę później na, e, na kalendarzach. I już dokończę zupkę, może już Jacek zje, zanim pojedzie do pracy. I tak, polecam tak zaczynać dzień, potem jest łatwiej, jak już obiad jest gotowy. Także do usłyszenia. I kochani, otworzymy na prędce kalendarz. Dzisiaj mamy szesnasty, więc mamy tak dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty do otworzenia. Więc lecimy z dwunasteczką. Będę mieć dzisiaj dużo prezentów z kalendarza. I mamy, zobaczcie, jaki piękny powder blush róż. A zobaczcie mojego palca, jak pięknie się zgoił przy okazji. Chyba od tego zmrożenia. Nie będę otwierać, bo nie wiem, czy będę sama go używać. Limited Edition Catrice Advent Calendar. Czyli e, jest to limitowana edycja. O, zaparowało. Taki różyk. Śliczny, na pewno się przyda, przepiękny. Bo nie jest taki, e, wiecie, jak Barbie, tylko taki zgaszony. W trzynasteczce mamy Catrice Cosmetic Brow Color. To na pewno zobaczymy, jeżeli mi będzie pasować, to zostawiam sobie, bo ja bardzo lubię. Ale świetna szczoteczka, zobaczcie, nie wiem, się wyostrzy. O. Taka bardzo, bardzo tu na tle ciemnego. Nie chcę, ale bardzo, bardzo drobniutka. Nie wiem, czy nie będzie za jasny, jaki to jest cień. Um, jaki odcień? Long Lasting Fiber Enchanting Gel Mascara. Hmm. Już widzę, że kolor jest taki w miarę jasny, natomiast soft brunette. Natomiast mogę się mylić. Także super, coś do brwi. Czternastka. Akurat mi się skończył żel do utrwalania brwi, więc zobaczymy.
Byłam na rzęsach ostatnio i na nitkowaniu przy okazji, mm, więc mam teraz ładny e, lipstick w kolorze C zero jeden. I to też jest Advent Calendar Limited Edition. O, zobaczcie, jaka czerwień. Jaka piękna czerwień. Jest y, na żywo znacznie mocniejsza. Przepiękna. Przepiękna czerwień. Poglądowo szminkę można otworzyć i zobaczyć co i jak. Piętnasteczka. Także zobaczcie, że ten kalendarz, kalendarz skrywa naprawdę fajne rzeczy. Piętnasteczka. Och, coś, co bardzo lubię. To już wiem, że na pewno będę używać. Um, Generation Matte. To jest błyszczyk Comfortable Liquid Lipstick. Czyli szminka. W... O, jaka piękna. Nie wiem, to sobie marzę, bo to piękna, bo tego na pewno będę używać. Bo takie rzeczy lubię. Widzicie? To jest taka zgaszona mm, między coś różem a czerwienią, taką ceglastą. I pięknie wygląda. Przepięknie. Bardzo się cieszę z tego. Aha, i szesnastka. I w szesnastce mamy lakier. Lakier, taki zobaczcie, brokatowy. I to też jest pewnie limitowana edycja, zaraz zobaczymy. Tak, Limited Edition Advent Calendar D I Y. Bardzo piękny. A błyszczyk, czy jest limitką? Błyszczyk nie jest limitką, będę Wam dawać, jak się sprawdza, ale to jest mój hit. Bing? Nie ma tu Binga, myszko. <laughs> I naprawdę jest przepiękny. A my mieliśmy zagwozdkę z Maxa prezentem, ale jak przyjdzie, to pokażę Wam w kolejnym vlogmasie. Na tą chwilę się z Wami żegnam. Wy widzicie ten filmik późnym popołudniem. I pokażemy jeszcze Maksia. Niunia, powiedz pa!
Pa.
A dasz buziaka wszystkim? Przyślesz buziaczka? Przyślij całusa.
Nga.
Mua. A powiesz Mania?
Mana.
Mania. A powiesz y, Gigi?
Ji.
A powiesz Panda?
Bada.
A baby?
Dai.
A Maksiu, gdzie jest Blue?
Bu.
Który jest Blue? Który jest Blue?
Bu.
Blue, masz rację! Zaskoczyło mnie moje dziecko dzisiaj, pokazywał mi, e, świeciły się literki w pralce na niebiesko i mówi blue, blue. Chłonny umysł. Gdzie jest blue?
Blue. A powiedz blue. Nie jeździ po ścianie. Coś ty.
One,
Dobra. Pa, kochani.
pa.
Pa. Mua. <laughs>